Dzień dobry, kochane raczki. To energie dla Was na miesiąc kwiecień. Yy, oczywiście nie ze wszystkimi będzie to rezonowało, ale myślę, że weźcie z tego czytania to, co dla Was najlepsze, tak? Więc zaczynamy pierwszą kartą, bo to znaczy tak, to, to, to czytanie troszeczkę inaczej będzie wyglądało. To czytanie będzie na tu i teraz, tak? Na ten czas, yy, na to, co się dzieje dookoła nas. I wyjęłam kartę, tak, która będzie jak gdyby wskazywała nam, nad czym w kwietniu powinniśmy pracować, tak? I to jest karta, nad którą powinniśmy pracować, na energia, tak? To jest sukces, to jest rydwan, słuchajcie, tak? Sukces to rydwan. Mhm, ja, ja postawię tutaj tą kartę. To jest takie właśnie skupienie, słuchajcie, zobaczcie, on jest na samym szczycie, nie? Ale jaki on musiał być skupiony, żeby tam dotrzeć, tak? On jest, zobaczcie, nad przepaścią, otchłań, on jest chmurą, on jest głową w chmurach, tak? Tak jakby ja mam takie poczucie, że on yy, posiadł jakąś taką wyższą świadomość, tak? To jest takie boskie wsparcie, o tak powiem może, boskie wsparcie. No, także ta energia symbolizuje tak jakby twoją moc, tak? Moc twojej siły, tak? Twojej silnej woli, tak? Skierowanej właśnie na pokonanie przeszkód. I nad tym, kochany raczku, powinieneś pracować. Właśnie nad tym, tak? Bo żeby dotrzeć do tej wyższej świadomości, musisz być w takim skupieniu, tak? W takim właśnie skupieniu, ale jednocześnie, zobacz, podjąć jakieś działania, tak? W którym kierunku, bo rydwan to, to energia, tak? Która trzyma nas w jakiejś równowadze. Zobacz, ty musisz być w równowadze, żeby, no słuchaj, o, o, na tej karcie, drogi raczku, puścisz rękę i lecisz, tak? Z drugiej strony od Łączysz nogi od tej wielkiej skały, też nie wiadomo, czy się utrzymasz, tak? Więc tu musi być zachowana równowaga. Pracujesz właśnie nad tą wyższą świadomością, zachowując równowagę, bo tylko ta równowaga doprowadzi cię do, do takiej wyższej świadomości, tak? I to właśnie zwiastuje sukces, ale wiesz co? Tym sukcesem dla ciebie, wydaje mi się, z tej karty, tak jak czuję tą energię, jest takie odnalezienie siebie na nowo. Spojrzenie, tak? Będąc w tej wyższej świadomości, tak? To czuć tą boską energię, jak gdyby zwracasz się ku tej boskiej energii, tak? Jakby skonfrontowanie się z tą energią, tak? Zobacz, druga karta tu nam mówi o tym, zwracaj się o pomoc. Z tym, że zobacz, ja dobrałam tu jeszcze takie inne karty i tak naprawdę na warsztat bierzemy sukces, ale co ma być tym twoim sukcesem? Zaraz zobaczymy. Właśnie wzięłam kartę, która tu nam mówi o dzban mąki, pomoc. Czyli widzisz, znajdź czas na rozmowę z żoną, być może z koleżanką i w drugą stronę znajdź czas na rozmowę z mężem, przyjacielem, kolegą, tak? W zależności kto słucha tego. Zapytaj, w czym możesz jej pomóc, jemu pomóc, w czym ją wesprzeć, w czym jego wesprzeć, wiesz? I ta świadomość, posłuchaj, bo zobacz, druga karta mówi zwracaj się o pomoc. Czyli jeżeli ty zwrócisz się o pomoc, zobacz, przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym, czyli jeżeli ty zwrócisz się o pomoc, to ta druga osoba okaże się, że będzie pomocna, może okazać się pomocna dla ciebie. Tak mówią karty, słuchaj, i to może być twoim sukcesem. To może być twoim sukcesem, tak? I mów do siebie łagodnie. Zachowaj w sobie cząstkę dziecka. Co to znaczy? Mam wrażenie, że tak naprawdę musisz bardzo mocno zajrzeć, zajrzeć na dno, na dno swojego serca, tak? Musisz tam odnaleźć coś, co zagubiłeś. Coś, co sprawi, że od nowa zaczniesz się uśmiechać tak naprawdę.
A stanie się tak wtedy, kiedy właśnie pozwolisz, by piękno karmiło twoją duszę, czyli natura, tak? Natura, to co lubisz, tak? Żeby to karmiło twoją duszę, muzyka, książki, yy, tak? To co lubisz, ty wiesz najlepiej, co lubisz. I teraz wzięliśmy na warsztat, słuchajcie, znajdź czas na rozmowę tam z żoną, z mężem, tak? Zapytaj, w czym możesz jej pomóc, w czym możesz się wesprzeć, tak? Czy przyjaciela, przyjaciółkę. I teraz tak, mamy tu decyzję, tak? Pójdź na Eucharystię. Przyjmij Komunię Świętą. W czasie indywidualnej modlitwy uwielbienia oddaj Panu swoje życie. Możesz użyć słów modlitwy. Zabierz, Panie, i przyjmij. Słuchajcie, czasem ta modlitwa jest takim najlepszym rozwiązaniem w odnalezieniu siebie. W modlitwie, medytacji, kontemplacji. Naprawdę zajrzymy głęboko do swojego wnętrza. I teraz mamy następną kartę, tak? Weź listę z poprzedniego ćwiczenia i zacznij się modlić. Zastanów się, w jakiej sferze zły najmocniej o ciebie, w ciebie uderza. Na jakie dobra nie chce ci pozwolić. Jakie potencjalne dobro chce w tobie zniweczyć. Słuchajcie, zobaczcie, nie wiem, czy ja to dobrze rozumiem, ale znajdź czas na rozmowę z żoną, tak, mężem. Zapytaj, w czym możesz jej pomóc, w czym ją wesprzeć. Druga karta mówi nam o tym, żebyś ty zwracał się o pomoc. Więc zobacz, myślę, że tu chodzi o taką współpracę, o taką dobrą komunikację, przede wszystkim klarowną komunikację. Wiesz, Raczku, tak mi się wydaje, bo ta karta mówi, że posłuchaj jeszcze raz, na jakie dobro nie chce ci pozwolić, tak? Zły najmocniej w ciebie uderza. Na jakie dobro nie chce ci pozwolić? Jakie potencjalne dobro chce w tobie zniweczyć? Jakie działania powinieneś podjąć?
Tak? No słuchajcie, tu wyszła taka karta, ratowanie kobiety. W drugą stronę ratowanie mężczyzny. Poproś dzisiaj swoją żonę, męża lub inną kobietę, mężczyznę o pomoc w czymś, z czym sobie nie radzisz. Obserwuj swoje emocje. Słuchajcie, to będzie wasz sukces. To będzie wasz sukces. Odnalezienie siebie, ale poprzez drugiego człowieka. Mężczyzna poprzez kobietę, kobieta poprzez mężczyznę. Takie odnoszę wrażenie, taka klarowna komunikacja, zwrócenie się o pomoc, wyjaśnienie sobie jakiejś rzeczy, jakiejś sytuacji, słuchajcie, i być takim łagodnym w tym wszystkim, wiecie, takim nieunoszącym się honorem, swoim ego takim, bo właśnie czy przyjmowanie pomocy, bo zobaczcie, jeżeli ty dasz pomoc, tak, zapytasz, w czym wesprzeć żonę, tak, przyjaciółkę, to jest ona na pewno tą pomoc przyjmie, bo to jest taki szlachetny gest z twojej strony i odwrotnie, tak? Jeżeli ona zwróci się do ciebie, ty też w taki sposób to przyjmij. Fajne karty, słuchajcie, na ten czas, na ten moment, bo dużo się dzieje. My naprawdę musimy się wspierać nawzajem. Kochane raczki, zobaczymy, co mam, co nam mają do powiedzenia anioły, jak nad nami czuwają, jak nas wspierają, jak, jaki przekaz mają dla nas, tak? Zaraz to, to będzie karta dla mojego kochanego raczka i już tutaj zobaczymy, co to za karta. Bądź asertywny. No proszę, słuchajcie, zaraz zobaczymy, co ta karta oznacza. Bądź asertywny. No już zobaczymy. Ja myślę, że to nic złego, bo, bo te anioły naprawdę kierują nas w dobrym kierunku, wspierają nas, pomagają nam, tak? I, i ta karta nawet bądź asertywny nie będzie niczym takim wątpliwym. Ta sytuacja, tak, o której mówimy, czyli ta taka, taka otwarcie na ten sukces, czyli ta wyższa świadomość, ta, taka yy, osiągnięcie tej wyższej świadomości poprzez yy, modlitwę, zrozumienie siebie, tak, naprawdę otworzy w tobie lawinę takich emocji, mam wrażenie, yy, otwarcia się na inne osoby, tak? Więc ta sytuacja wymaga od ciebie przejęcia samodzielnej kontroli. No widzisz, musisz uzyskać całkowitą pewność odnośnie własnych uczuć, a następnie podążać konsekwentnie w kierunku spełnienia marzeń. Musisz się przy tym wykazać odwagą i pewnością siebie. Proś o wszystko Czego ci potrzeba? I nie tłum swojego prawdziwego zdania tylko po to, by zadowolić innych. Pamiętaj, że zwracanie uwagi na swoje potrzeby nie jest czymś, za co powinieneś przepraszać. Ustal odpowiednie granice z osobami ze swojego otoczenia, by, sto, by stworzyć bezpieczne i sprawiedliwe środowisko. Nakieruj swoje działania na uzyskanie szacunku, jaki jest ci należny, a następnie z odwagą pójdź przed siebie. Słuchaj, raczku kochany, ty ruszaj do przodu, rozmawiaj, yy, tak? Kobieta z mężczyzną, mężczyzna z kobietą, wspierajcie się, pomagajcie sobie, yy, rozmawiajcie, obserwujcie swoje emocje, bo to, z czym sobie nie radzisz, naprawdę przejrzyj się w oczach tej iskierki odwagi i odnajdź ją w sobie, tak? Dziękuję, kochane raczki, za czytanie. Do usłyszenia.